Słuchaj, Jacob, lubisz e, poświęcać swoje życie na koszt e, kilku tysięcy dolarów?
To zależy.
No kilku tysięcy. Poświęcasz.
Ale pracujesz dla nas, czy dla profesjonalistów?
Właśnie, ale Schwarzman, ty też będziesz dzisiaj poświęcał swoje życie.
Nie, weź się.
No ty też, spokojnie, dla ciebie też się znajdzie robota.
Eee, zabierajcie ze sobą gnoju.
Nie, nie, ja będę się tylko przeglądał.
No nie, no nie, no dość tego, no co to ma być?
Słuchajcie. Zakładacie rękawi- rękawice robocze. E, I ogólnie sprzęt roboczy. Torby, ko- kombinezony, buty, hełmy.
Wy, wydobywanie części z helikoptera.
Niech.
<laughs>
No, zgadło się. W ostatnim napadzie rozbił nam się helikopter. No, niestety policja próbowała mnie zastrzelić, kiedy próbowałem naszych chłopaków podpiąć, ale to inna sprawa. Najważniejsze jest to, że ten helikopter dalej jest na tym wzgórzu. I dalej są w nim części. I nie chodzi mi tu tylko o świece zapłonowe, które można przerobić na zapalnik.
E, przy...
Chodzi mi tu też o płyny chłodnicze, chodzi mi tu o benzynę yy, i po prostu wszystkiego rodzaju chemikalia, które są w środku. Z chemikali zrobimy gaz łzawiący lub B Z. Zależy, co nam się uda zrobić.
Gaz bojowy i e, drażniący. Po prostu jakiś.
No, w skrócie tam łzawiący, drażniący, ogólnie coś, co może...
Sejący.
Coś tak, coś, co może wyrządzić dużą krzywdę.
Ej, sejaczka akurat boli, taka mocna. Po kepsie jeszcze.
Wiesz co, poli-, chyba nie chcę, żeby policja miała sraczkę, wiesz?
Ostrym. A, to wtedy przy... będzie kolejka do kibla i wszystko będzie można ogarnąć.
No to co, po prostu musimy pojechać do sklepu, ubrać kombinezony. Nie, przepraszam, wy ubierzecie kombinezony, ja zostanę tak jak jestem. E, I pojedziemy do helikoptera wymontować wszystkie niezbędne części i wylać wszystkie niezbędne płyny. A resztą zajmiemy się w naszym warsztacie.
User joined your channel.
Była stłuczka <laughs> i znaleźliśmy jednego z
Z tego.
Góra Lester mówi o tobie.
pracowników.
<laughs>
Mata.
A co mówi, coś dobrego czy złego?
No mówi, że na wyspie jesteś tylko.
No, dobra.
Dawaj.
No, przed chwilą mówiłem.
I akurat zdarzyliśmy z nim.
No, ja wam powiem, ciekawe ciuchy znaleźliście. Tylko teraz tak...
Ja mam najlepszy.
Narzędzia, narzędzia.
Mam wszystko.
Eee, potrzebujemy narzędzi i te narzędzia są też w magazynie.
Ja mam latajkę. O, oh, wow.
Szkoda, że, szkoda, że tam dalej nic się nie
Co jest?
To teraz tak, e, szukacie sprzętu, czyli tak, e, konkretnie wiertarki, e, śrubokręty i wszystko, co może się przydać. Szukacie po każdym kartonie.
Śmieci jakieś staje.
O, mam mi wkrętarkę.
Masz wkrętarkę?
Mam wszystko.
Dobra. Weźcie to załadujcie albo do tor, e, toreb, albo do skrzynki z narzędziami. Zależy, kto chce to tasz, e, taszczyć. Słuchajcie, świece zapłonowe są nam potrzebne do tego, żeby zrobić zapalniki.
Pożar tak. No.
Ten helikopter jest w krytycznym stanie, bo y, leży tutaj od około kilku tygodni. Cze- czerwonych nie macie tykać z jednego powodu. To są kable, które prowadzą bezpośrednio, e, bezpośrednio do silnika. Dobra, wszyscy mają swój sprzęt. Jacob, chyba awansujesz. Tak mi się wydaje.
<laughs> Tam. E, idziemy?
Czekajcie, lornetkę sobie tam wtedy wyciągnę. No i jak wy tam pracujecie, powiedz, powiedzcie mi. Halo?
Które kable są od elektroniki, bo Jacob się pytał.
Od elektroniki masz fio- fioletowe, ale od silnika masz czerwone. Czerwonych nie możesz tykać.
To to wiem. E, a jak są jeszcze kable takie, takie bezpieczne?
Bezpieczne to masz żółte. Eee, żółte, niebieskie, fioletowe, ale czerwonych nie tykasz.
Żółte?
User left your channel. Channel.
Tełko, holo, siema, cześć. Halo. Gdzieś mnie?
Ty weź pożycz latarkę, bo tam ciemno.
E, mam jeden ten.
Halo.
Joined your channel.
Szwarcmana do silnika dopuściłeś?
No, słuchaj, nie wiem co, nie wiem, jak on tam przeszedł.
Dobra.
Ja wycinałem go, nie zauważyłem, słuchaj.
Dobra, <laughs> niech będzie. Eee, starczy, jeszcze jedna świeca i starczy.
User joined your channel. User
Mat!
O kurwa.
Czekaj, bo widziałem z lornetki coś na niego spadło. Cholera. A mówiłem kask ubrać.
Mat, halo, obudź się.
Schwartzman! Schwartzman, jesteś tam w środku? Słyszysz mnie? Ten helikopter zaraz się przewróci. A ty łącz się z nim. Weź, e, wyciągnij te wszystkie płyny już, przerwij najlepiej, bo z batem trzeba iść do szpitala. Jezu, czym ty się uwaliłeś? Dobrze, że miałeś tą maskę, bo nie wiem, czy te toksyny dobrze ci zrobią. Słyszysz mnie? Jezu Chryste, powiedz chociaż, że coś wyciągnąłeś stamtąd. O Jezu, dobra, z wami oby, obydwu trzeba jechać do szpitala.
Przeżyję.
Na pewno? Dobra, nie, nie, jedziemy z wami do szpitala. Kolejny ranny, jedziemy do szpitala z nimi.
Co się stało?
Nałykał się benzyny w silniku.
Ja.
Ten helikopter do końca, żeby nikt już go z niego żadnej części nie odzyskał. Jedź. On już się sam rozwali.
Ale nie do niego.
Jedź do szpitala, z nimi obydwoma.
Dobra, to zaraz spać idę.
No, akcja tak nie miała wyglądać, ale widzę, że chłopacy fajnie tutaj akcję wzbogacili.
User joined your channel.
Dobra. Ja za fakturę chyba dostałeś sporą, wszyscy dostaliśmy sporą fakturę. Ja za to, że chciałem wyciągnąć pistolet, no ale zasłużył sobie.
Ja bym strzelał.
Kto ma te zapalniki?
W aucie są tego.
User left your channel.
Mm, Jacoba.
A czy sorry, świece zapłonowe, ale my to przerobimy na zapalniki później.
Są w tym. W aucie Jacoba.
User joined your channel.
Dobra, czyli Jacob będzie musiał wyciągnąć swoje auto. A my po prostu będziemy musieli przerobić wtedy jutro to na zapalniki. Ja muszę sobie chwilę ochłonąć. To do jutra wtedy.
Przyjechał.